Dobry, pani Kalipso.
Dobry, pani Kalipso.
Dzień dobry, dzieciaki. Mam dla was dziś fantastyczne zajęcie. Kto uwielbia robić slime?
Ja.
Ja.
Okej, no to super. Będziemy dzisiaj robić takie babeczki. Do tego macie tutaj takie dodatki, które będziecie mogli użyć, ale jeszcze wymyśliłam dla was fantastyczną zabawę. Będziemy mieli ukryte pięć rzeczy w tym slajmie, które będziecie później musieli odszukać, jak je ukryję. Dobrze?
Dobrze.
Ciekawa jestem, jaki kolor jest wasz ulubiony. Kto mi powie?
Ja lubię niebieski.
Super! Ja też bardzo lubię niebieski, tak jak widać w sumie po mojej apaszce. No dobrze, nic, żeby nie przedłużać. Proszę sobie wybrać jeden kolor, który lubicie.
Okej.
No to do dzieła.
Wybieram niebieski.
Ja wybieram różowy.
Okej, no to kto następny w kolejce?
Ja. Ja wybieram zielony.
Okej, kto następny?
Ja.
Okej. To szybciutko, bo tutaj już dużo nic nie zostało do wyboru prawie.
Ja wybieram zielony.
Też zielony, super. Następna osoba.
Ja. Ja wybieram purple.
Fioletowy, tak?
Ja. Ja wybieram różowy.
Super. Okej, Muffin, twoja kolej, bo już wszyscy wybrali.
Okej. Nic nie, dla mnie nie zostało.
O, o, jak to? Ojoj, jak ja to wszystko przygotowałam, że zapomniałam o jednym slime. Hmm.
Ja się podzielę.
O, jak miło z twojej strony, Blue. No to super, chodź Muffin do nas. Blue podzieli się z tobą.
Okej.
Okej, tu mam cztery takie pudełeczka. Kto mi pomoże przesypać te wszystkie rzeczy?
Ja.
Ja.
Okej, dobrze. No to poczekajcie. Rozkładam pudełeczka i musicie tylko nie pomieszać wszystkich rzeczy, tylko do każdego pudełeczka wsypujemy osobną torebeczkę, ok?
Okej.
Dobra, no to zaczynamy.
Okej.
Wow, jakie to ekstra. Na pewno to użyję do mojej dekoracji. Ojoj, trochę mi się chyba rozsypało.
Teraz wsypię gwiazdki. O, jak te gwiazdki się błyszczą.
Teraz moja kolej. Wow, il, ile tutaj fajnych rzeczy. Muffin, teraz twoja kolej. Jej. Up, upsi. Wysypało się mi trochę. To jest okej.
Te kuleczki wyglądają jak mermaid.
I co? Udało Wam się wszystko wsypać?
Tak, tak.
Okej, super. No to zabieramy się za robienie naszych babeczek.
Jej!
Okej, postawimy to chwileczkę może gdzieś tam na boku.
Hurra!
I pierwsze sobie włożymy nasz slime.
Okej. Pani Kalipso, to pachnie jak lemoniada.
O tak? Mogę powąchać?
Mhm.
Mmm, faktycznie, ale super. No, bardzo ładny zapach. Mmm, a twoje bingo?
Truskawka.
Truskawka? Och, jaki truskawkowy slime, wow.
Możemy się bawić slime'em?
No dobrze, będziemy je wkładać pierwsze tutaj do pojemniczków, ok?
Okej. Okej. A.
O,
Uuu, wygląda to trochę jak takie gluty. <laughs> Jak tam dzieciaki idzie?
Fajnie.
dobrze.
Dobrze.
Mamy kolor niebieski, mamy kolor różowy, mamy kolor prawie zielony. Ok, dzieciaczki, no to zaczynamy dekorowanie waszych babeczek.
Jej!
Wow, uwielbiam moją babeczkę. Teraz moja kolej. Ja chyba wybiorę te kolorowe kulki. Upsi, chyba źle wrzuciłam. Miałam z tobą robić. Okej, Muffin, nic się nie stało.
Okej.
Teraz moja kolej. Wsypię te gwiazdki.
Hej, bingo! Dlaczego wsypałaś wszystkie gwiazdki? Tak się nie robi.
Upsi, nie chciałam.
No dobrze, no ale musisz uważać, bo inni też może chcieli wrzucić gwiazdki do swoich babeczek, okej?
Okej.
Teraz moja kolej.
To jest fajne.
Okej, teraz moja kolej. Ja sobie wybiorę. Ups, a gdzie jest moje? O, moje było różowe, okej. Ja sobie troszkę wsypię tego. Troszkę sobie wsypię kuleczek. I jeszcze trochę tego. Wow, moja babeczka jest perfekcyjna. Okej, Lucky, teraz twoja kolej.
Okej.
Ja wybiorę sobie kuleczki.
Jeszcze trochę gwiazdek.
Sorry, bingo, muszę ci zabrać trochę gwiazdek.
Coś.
Wow. Okej, widzę, że wasze babeczki są skończone. Super. To teraz musicie nie patrzeć i ja ukryję parę rzeczy i zobaczymy, czy je odnajdziecie w tym slime.
Okej.
Okej.
Okej, to dajcie mi chwilkę, tylko proszę nie podglądać, dobrze?
Okej.
Okej.
Okej, dzieciaki, już mam wszystko przygotowane.
Okej.
Pamiętajcie, musimy znaleźć diament, łyżkę, cyrkiel, kątomierz i lakier do paznokci.
Okej. Idziemy, Muffin.
Okej, no to
A! Pomocy!
zobaczymy, kto pierwszy znajdzie.
Okej. Okay. Ja ci pomogę, Muffin. A! Ma! Pomocy!
Ojej! Dziewczynki, co to się dzieje?
Nie wiem.
Mieliście szukać rzeczy, a nie nurkować.
To jakiś szark mnie złapał.
Oj, oj.
Kto to mnie tak włożył?
Czyżby to był dobry pomysł z tym slime? Czy znalazłaś coś, Muffin?
Nie.
Ale ja
Co, bingo, znalazłaś?
znalazłam diamond.
O, super!
A...
O, o chyba coś znalazłam, pani Kalipso. Niebieski diament.
Nie, to ja znalazłam.
Nie, to ja znalazłam.
Nie, to ja znalazłam pierwsza.
Nieprawda.
Także prawda.
Co?
Nie kłam, Blue. Okej, mamy niebieski diament. Super. Jedna rzecz z listy zaliczona.
Jej!
Teraz szukamy dalej.
Dobra. Ojej.
Blue, wychodź już stamtąd.
Dobra. Cała ubrudzona. Eee.
Co tam ma być w środku? Hmm. Upsi.
A. Mam coś. Kto to mnie tak ukrył? Teraz jestem cały ubrudzony. Co to się stało znowu? Nie widzę nic. A, uderzyłem się.
Winton, poczekaj, pomogę ci.
Okej.
Wychodź stamtąd.
Ach.
Ej, ej, uuu. Nie dawaj te gluty na mnie.
To nie są żadne gluty.
Uuu, czekaj, dobra. Chyba rezygnuję z tej pomocy.
Ach.
Ej, ej! Znalazłem jakąś rączkę.
Chyba sobie ją zabiorę do domu.
Ach.
Upsi, ja chyba pomyliłam z miejsca.
Ej, co to jest? Znalazłem się. Uderzyłem w całe slajmie.
Okej, Lucky.
O, pomóżcie mi.
O, patrzcie, mamy lakier do paznokci. Ojej, trochę chyba się narobiło bałaganu w tej mojej klasie.
Mieście kątomierz.
Super, pokaż Lucky. Brawo. O, o, mam.
Opa! Uderzyłem się.
Jest chyba cyrkiel. Uuu. Jak go tutaj wydostać?
Tak.
Tego gluta.
O nie, uderzyłem się.
O. Mam.
Okej.
Znaleźliśmy cyrkiel.
Okej. O nie, moje ucho.
Dobrze.
Teraz ja.
To potrzeba nam chyba jeszcze łyżkę w takim razie.
Teraz ja. Dobra, ja znajdę.
Teraz ja. O, co tam jest? Łyżkę znalazłam.
Brawo, Koko! Okej, muszę powiedzieć, że poszukiwania rzeczy w slajmie udały wam się na pięć z plusem. Dobrze, dobrze. Trzymaj prosto i rysuj dookoła. Super! Brawo, Blue! Jej, chyba mi się udało. Okej, mam dla was ostatnią niespodziankę. Musicie zgadnąć, co jest w tej muszli ukryte.
Hmm, nie wiemy.
Czy wiecie może, co jest ukryte w muszli?
Nie wiemy.
Kto nam może podpowiedzieć? To co? Kto mi powie?
Ja.
Ja. Ja pierwsza.
Okej, Blue, co myślisz, że jest w środku?
Misiu.
Hmm, no dobrze, no nie wiem, nie wiem. A kto mi jeszcze powie? Może ty?
Ja.
No dobrze, bingo. To co myślisz, że tam jest w środku?
Serduszko.
Mm, no, nie wiem, nie wiem. To co? Może otworzymy, co?
Ja pomogę.
Tak. I ja też.
Ja pomożę.
Okej, no to otwieramy. Co jest w muszli?
Teraz muszlę. Bingo, ciekawie, co tam jest. Hmm, co tam może być? Hmm.
No Blue, otworzysz to wreszcie? Co tam jest?
Okej.
Co tam jest? Jestem strasznie ciekawa. Co tam jest?
Wow, to jest wróżkicia.
Wow, patrzcie! Ale niespodzianka! Wow! Ale fajnie!
Cześć, przyjaciele.
Cześć, wróżkicia! Wow! Jaka super niespodzianka! Ojej, uwielbiam cię! Pani Kalipso, świetna niespodzianka. Nawet się nie spodziewałam, że wróżkicia będzie w muszli. Wow! Czy mogę ją dotknąć? Wow, taka niespodzianka. Niestety nie, Koko. Nie możemy dotykać. Możecie tylko popatrzeć, bo za chwilę musi wracać do swojego domku. Przyjaciele, jeśli podobał się Wam nasz filmik, to...
Dajcie łapkę w górę.
I nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, jeśli chcecie więcej fajnych filmików.
Pa, pa.
Pa, pa! Do zobaczenia!